Siemanko ludziska, w kolejnym odcinku Fortnite, z tej strony Seba nagrywa. I słuchajcie, dzisiaj sobie odblokujemy nie jedną, ale aż 3 strony nagród dodatkowych. Co będzie kosztować nas 150 gwiazdek, a my tych gwiazdek posiadamy 345. Tak nagle, nie? Dobra. Odblokujemy sobie te 3 strony. Mamy tutaj szramę. Ten styl szramy. Mamy tutaj ten pancerz T60. Mamy tutaj też inny styl. I tutaj mamy białego megalodona. Kolor megalodon z oazy. No nieźle on wygląda, nieźle, nieźle. Kurde, aż tyle gwiazdek. Zostało mi teraz gwiazdek 195. A my sobie już możemy zagrać. Dobra, mam te wszystkie itemki z tego mojego tutaj. O, można inny styl ustawić jego. A tego nie wiedziałem. A inny styl kilofa? Nie można. A inny styl plecaka? Nie można. A styl... A tak, tego już sprawdzałem. Tego stylu można, tylko że jeszcze nie jest on dostępny, bo będę musiał zrobić jego zadanie dopiero ten... Jak za 4 dni będę mógł zrobić zadanie, gdzie właśnie odblokuję ten pancerz jego. Styl opancerzony. Ten manekin z pustkowia. Co tak długo? A, przygotowywanie już. Okej, szybko poszło. Jednak. Okej, klawa przygotowana, myszka też, komputer też. Oczywiście ekran też. <laughs> Monitor znaczy. I taki jest kilof od mojego manekina, taki jest plecak od mojego manekina. Okej, czyli taki jest kilof od manekina, bo myślałem, że jest taki troszeczkę inny, ale okej. Też fajny. Nie lubię tej piosenki, spadaj. Tu, tu, tu. A, już skończyłeś. Też ją mam, czekaj, czekaj. O. Nie wiem, od kogo to było emotka, ale mi się tak kojarzy z Johnem Ceną. John Cena. Myślę, że to może od niego jest. A co to za ciężarki były? Co to był tam za ciężarek? To była część emotki? Czy co to było? Kwa, kwa, kwa. Kwa, kwa. Ona mi żabę pokazuje, a ja mówię kwa, kwa. O, tutaj megalodon jedzie. Może go potem pobijemy. Może go potem zabijemy. Chociaż nie wiem, on nam zdąży uciec, zanim my się tutaj uzbroimy. On już zdąży pojechać w siną dal, aż nad morze tam. Pewnie już tam do zaświatu zdąży.
Czekaj, gdzie ten megalodon jest? Megalodon jest... Nie ma go. A tam jedzie, tam jest. Tam jest megalodon, tam jedzie ten chłopak. Kiedy tutaj los ląduje, Boże święty. Tu leci jeden typiarz. A nie, może on nie tutaj. Jakiś typiarz leciał, ale już potem sobie poleciał. Co to? A, to ja nie chcę tego, Boże. Spodziewałem się, że kilo będzie lepszy, bo taki... W ogóle styl kilofa taki średni jest troszeczkę, no ale nie ma co narzekać, co najważniejszy jest skin, moim zdaniem. Moim zdaniem najważniejszy jest skin. I tyle, nie? Moim zdaniem najważniejszy jest skin. Dwie skrzynki w jednym miejscu, w pomieszczeniu znaczy, w dodatku w takim małym. Pompa. Mamy potki i mamy dużą potkę. Będziemy mogli sobie już od razu wszystko wypić. Będziemy mieli całą osłonę. O, mamy całą osłonę już. Możemy iść dalej. Trzy skrzynki słyszę. Tak mi pokazuje mój wyświetlacz. Okej, jeszcze tam u góry jest, ale to nie jest już w sejfie, to jest już... Ta skrzynka, o, to mi właśnie pokazywało. Snajperka! Niebieska snajperka. Fajnie, fajnie, fajnie. To teraz muszę zbierać ammo od snajpy, bo mało mam. Kupiliśmy sobie dwie apteczki, to teraz możemy sobie stąd wziąć kaskę i to chyba mi wtedy całą zapełni. Mam nadzieję. Mam przynajmniej nadzieję. Nie, dobra, całej nie. Nawet 4000, nawet 4900 nie mam. To mi jeszcze dużo brakuje do 5000. Nie wiem czy... Dobra, Cerbera wezmę. Potem się ammo najwyżej uzbiera, bo mam tylko 19 od niego. I gdzie jest Megalodon właśnie? I gdzie on już w zaświatach jest, czy gdzie? A już go nie widać. Aha, fajnie. A tutaj jeździ ten chłopek, który prawdopodobnie zaraz do nas przyjedzie. No, on prawdopodobnie zaraz do nas przyjedzie.
Co jest? Ja tutaj stoję? Stoję w wodzie? O, tutaj typo jest, tutaj jest typo. To jest typo, więc trzeba uważać. To typo jest jakiś. Pojedziemy do niego. O, tu jest. A, dostał heada. Dostał heada ze snajperki. Pięknie. Nie spodziewał się tego. Tego pewnie typ się nie spodziewał. Takiego mu heada ze snajpy dałem. O nie, a ja miałem sobie jeszcze ustawić malowanie manekina. A zapomniałem i teraz od prawie wszystkiego mam malowanie Deadpoola. O Jezu, jak to źle pasuje. Ja dobra, jak wrócę do lobby, jak już będzie pod koniec odcinka, to wtedy zmienię. Mam nadzieję, że nie zapomnę. Mam nadzieję, bo zawsze, bo często tak jest, nie? Dobra, ile mam? O, mam już calutką kaskę. Mam już 5000. I gdzie jest ten typek od tego bossa? Też się już nie wyświetla. Nie ma go, tak po prostu zniknął, nie? Nie wyświetla się w ogóle. Typ zakopany, można zakopany skarb wyszukać. Skarby, skarby. O co? Tak daleko? Bez jaj! Ja tam nie dotrę. O, dobra, po drodze mamy tutaj samochód jeszcze, dobra, to z samochodem sobie pojedziemy. Szybciutko, dobra, ja już na mapie to widzę, więc nie muszę mieć znacznika. Paliwa 97, także git. Możemy jechać do skrzynek. Mam nadzieję, że jej nikt jej nie otworzy. Mam tylko taką nadzieję. Powinna być gdzieś w tym terenie. Trzeba jej poszukać. Ona może być nawet tutaj. O, tutaj widzę ją, widzę ją. Widzę ją, tutaj jest. Kurde, ona tak na wylocie tutaj, nie? A itemki spadną. Tak myślałem. O, legendarna kusza bum bum. Tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale chyba jej nie biorę. Tak naprawdę to nie chcę jej. A następną skrzynkę mam gdzieś tam chyba na górze. O, tutaj mam chyba na moście.
O, mam ją! Kurde, szybko ją zauważyłem. Dosyć szybko. Pompa! Epicka pompa! Mam epicką pompę. I teraz idźmy na klepę. O, tam. Tam, tak, tam. Ui! Coś się tam poniszczył mi się. Ui! No, a, żeż ty! Zapłacisz za to. Zapłacisz za to życie. Co jest? Zabiłem jakiegoś Ukraińczyka. Było chyba pismo ukraińskie, nie wiem, czy naprawdę, ale Ukraińczyka tam nie. Moje marzenie. Nie no, żartuję. Nie no, żartuję. No, wiem, wiadomo, że żartuję. Kurde, taka pompa ze skrzyneczki, nieźle. Nieźle. I mamy już ponad 100 ammo od pompy. Świętujmy. Co my tutaj za zadania robimy? My tutaj tyle zadań robimy. Ja nie wiem, co tutaj się dzieje. Tutaj jest i samochód SZRAMY, i medalion SZRAMY. Co ja tyle tutaj zadań zrobiłem teraz? Tak nagle. Okej, co to było? Samochód, możemy jeszcze odjechać nim. Mapa, dawaj mapę. Jesteśmy na środku strefy, co my tutaj mamy robić? My tutaj jedynie możemy zostać, nie? Nic ciekawszego nie ma. Chyba że pojedziemy na stację, która jest gdzieś tu. No to pojedźmy sobie tam. Buu! Weźmiemy sobie ulepszenia i ulepszymy nasz samochodzik. O nie! Stacja już nie jest w strefie. Znaczy jest! Znaczy nie jest w kole, ale zaraz będzie w burzy, zaraz. O kurde, sposób przyjechał. Chce mnie przejechać? Coś go bije. Wysiadł.
A ja mu ukradnę go, nie? Aha! Ukradłem mu! Ukradłem mu wóz! Ukradłem! <laughs> What? Co to było? Ukradłem mu go! LOL! No teraz mnie nie dogoni tam takim ciapciakiem tam Piotrek. Samochód. O lol! Ukradłem mu! To najgorsze jest to, że on będzie miał jeszcze rękawice, nie? Co? Jakim cudem ode mnie w łeb nie dostała? Co ci dostać? Parówo. <laughs> Parówo. Nara, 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 nara. Też, żeby nam nikt nie ukradł, żeby on nam nie zrobił tego samego żartu. Mam nadzieję, że tak nie będzie, bo jeśli tak zrobi, to się wkurzę. No nie, samochód ma tylko 230 pasków. Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Bardzo źle wręcz. Teraz mi się zniszczy, lol! Teraz mi się zniszczy. Jeśli ja zniszczę czyjąś własność, to będzie lipa, nie? Dawaj coś do leczenia samochodów, dawaj coś do leczenia samochodów. Ja chcę go jeszcze mieć przy życiu. Chcę amunicję, znaczy nie amunicję. Kurde, nie ma co uleczyć tu. Jezus! Dawaj coś do leczenia. Mamy! Palnik! Palnik! Palnikiem to go uleczymy. Palnikiem możemy go uleczyć. Palnik! Naprawiam go! Naprawiam go! Naprawiłem go! Dobra! Naprawiłem nasz samochód. Nasz samochód. Od dzisiaj nasz. Dobra, mamy go. Teraz jest cały nowy. Bez żadnych obrażeń. Fajnie. No to tutaj. Jedziemy na ten, na zaświaty. O nie. Takim samochodem na zaświaty to nie jest dobry pomysł. Co nie? Ej, zaraz mi tu drzewo nie walni tylko. Chłopie. Z tych wzniesień tutaj milion dosłownie. Co już niszczysz? Dobra. Wow, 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 aż się zdziwiłem. Biorę je.
Nie, gościu! Nara! Dobra. Idziemy po nasz samochód teraz. Dobra. Samochód SZRAMY niedaleko. Tutaj jedzie. Samochód SZRAMY jest niedaleko. A, jedzie do mnie, jedzie do mnie. Goni mnie. Ona mnie goni! Ona tu jedzie. Do mnie. Nie niszcz mi go! Dobrze ci radzę. Ciekawe, czy SZRAMA jest szybsza. Nara! No nie! Czemu on nie zginął? Dlaczego on nie zginął? On powinien zginąć. Przecież samochód rozwaliłem. Dlaczego on nie zginął? Miał tak mało HP. No nie, no Jezu. I teraz ma dwa samochody. Jezu, jak znowu skończyłem. No nie, no kolejny spoceniec jakiś. Z tą łopatą swoją jest. No weź, dobra, zaraz się zabiję.
No nie, teraz każdy boss jest w swoich miejscówkach. Teraz żaden boss nie jeździ. Szkoda. Nie można zabić ani jej, ani jego. Kurka, no niestety, no dobra. Czyli teraz ten meczek będzie chyba bez bossa. Chyba tak. Serio on tu leci? On ma Shenrona? Nie, on ma dziewięcioogoniastego. On ma dziewięcioogoniastego. Jezus, pocuch! No dobra, zabij mnie. Głupi. Hamuwa. Litości nawet nie ma. O, to jest manekin, tylko ten jego inny styl. To jest ten jego inny styl. To jest taki inny manekin. Ja mam manekina z pustkowia, to jest zwykły manekin. Czemu ona jest tutaj? A nie, bo ona tutaj jeździ, dobra. Czyli być może ten meczyk będzie z bossem. Być może. Dopiero tutaj jest ten bus. Na korty może polecę. Może polecę na korty i zabiję tego. Oskara.
Jest równiutko 100 osób. O, już jest 99? Już ktoś kogoś zabił? Już 98? Niemożliwe. Ktoś kogoś zabił. Co jest grane? Już ktoś kogoś zabił. Niemożliwe, że ktoś już kogoś zabił, nie? 95! 93! Co jest grane? Porąbało? Jak to możliwe w ogóle? No chyba, że wylądowali na samym początku mapy, no to już co innego, nie? No właśnie. Ktoś tutaj lądował, więc też pewnie może będzie chciał zabić Oskara. Oskar powinien być w tym domku, ale jeszcze nie chcę z nim walczyć. Chcę najpierw wyczyścić to miasto z graczy innych. Chcę po prostu wszystkich pozabijać. Nikogo nie czuję. A to dziwne. Kurde, neta nie mam. W ogóle dlaczego? Kroki. A tutaj jest. Nara. Okej, pierwszy wyczyszczony. Mam nadzieję, że już innych graczy nie ma, to znaczy, że już chyba mogę stoczyć walkę z Oskarem. Dobra, Oskar, idę do ciebie. Idę do ciebie, Oskarze, idę. Już biegnę. Oskar powinien być tutaj. Mam go. Dobra, zaraz z nim stoczę walkę. Czemu drzwi są otwarte? Tutaj jeszcze był? Może. Amunicję jeszcze muszę sobie wyposażyć. Dobra. Okej, możemy z nim stoczyć walkę. Dobra. Okej. Już zabiłem Oskara. Teraz Oskar jest mój.
Okej, zabity. Dobra. Teraz możemy ruszać w dal. No ale fajnie poszło, zabiję go. Git nawet. Kurde, tutaj mam mityka, a tutaj mam zwykłą. <laughs> Trochę to szokujące. Gracz. Teraz to zabijemy spokojnie. A, zaraz to zniszczy. Prawie to zniszczył. To miałem na myśli. Ej, weź, daj spokój. O, tutaj jest. Spadaj. Weźmy sobie rękawice. Nitro pięści. Serio straciłem przez to HP? Bez jaj. Może tam coś jest jeszcze do uleczenia. Tu widzę dwie skrzynki. Nigdzie nie ma leczenia. Ja mam apteczki, ale nie chcę zmarnować apteczki na 7, na 35 HP, no to... Przepraszam, na 25. No nic. No serio? Nie zużyłem całej. Jeszcze... A, bo mam ognisko. No to po co ja używałem apteczki? No ja pierdolę. Trzeba jakąś lepszą broń uzbierać. Bo ja mam tutaj szarówę, a tutaj mam mityka. Szarówa z mitykiem to nie najlepsze połączenie. Mityk z mitykiem to już tak, lepsze połączenie. Dużo lepsze. Poseidon będzie? A nie, nikogo nie ma. Mamy zieloną. Też niezbyt dobre połączenie. O, gracz. Gdzie on jest? A tam.
A, weź, dobra, weź. Dobra. Czekaj, ja wiem, co zrobić. Ja robię takiego fajnego trika. O, od razu wsiadłem. Tak latając. Gdzie jest? O, to tutaj, to... No tutaj warto pojechać. O, typek kolejny. O, ten jest jakiś lepszy. O, wow! No co ty robisz w ogóle? No i cały odcinek poszedł. Słuchajcie widzowie, jeśli wam się podobał odcinek, to subskrybujcie kanał, lajkujcie i komentujcie. Elo.